Jedni twierdzą, że to rewolucja w miastach, inni, że ewolucja transportu miejskiego. Jedno jest pewne, elektryczne hulajnogi to nowy trend i ukłon w stronę ekologii.
E-hulajnogi to doskonałe uzupełnienie transportu miejskiego. My nie jesteśmy konkurencją dla nikogo. Jakby uzupełniamy komunikację publiczną, taksówki, samochody prywatne, rowery miejskie. Elektryczna hulajnoga jest świetnym rozwiązaniem na wypadek korków, na wypadek, gdy się śpieszymy w biznesowym ubraniu, gdy nie chcemy się spóźnić na randkę. Wtedy hulajnoga, która powinna być w zasięgu naszego wzroku, jest idealnym rozwiązaniem.
Od piątego czerwca posiadacze kart miejskich w Warszawie i we Wrocławiu otrzymują dwadzieścia minut darmowej jazdy hulajnogami Hive przy każdym comiesięcznym przedłużeniu karty. A kto jeszcze nie próbował jazdy na e-hulajnodze, powinien pamiętać o kilku zasadach.
Przede wszystkim sama hulajnoga jest bezpieczna, to tylko użytkownik swoim zachowaniem może doprowadzić do jakiejś ryzykownej sytuacji. Dostosowujemy prędkość do warunków na ulicy, zakładamy kaski i przede wszystkim pierwsze dwie minuty poświęcamy na spokojną naukę jazdy, naukę balansu, hamowania. Potrzeba kilku minut, żeby najzwyczajniej w świecie czuć ten pojazd.
Hulajnogi nie wytwarzają spalin, bo zasilane są elektrycznie. Urządzenia te to krok w stronę ekologicznych miast. Pomysł sprawdził się już w wielu innych europejskich miastach, takich jak Ateny, Paryż czy Wiedeń.
The pilot in Lisbon was the first country.
Pierwszy pilotażowy program został wprowadzony w Lizbonie.
I believe for me the business that it's really improving the way as buildings move in the city.
Od początku wierzyłem w ten projekt, bo próbujemy rozwiązać dwa ważne problemy dla miast: korki oraz wprowadzenie ekologicznych rozwiązań, które zapewnią więcej zieleni w przestrzeni publicznej.
We're just solving two of the major problems the cities has. So we're reducing congestion in cities. And the second thing is we're also providing less C O two, more greener cities.
Na terenie Warszawy i Wrocławia jeździ już ponad dwa tysiące hulajnóg marki Hive. Taka ilość to także wyzwanie logistyczne. Każdego dnia specjalny patrol Hive Bees, zwany pszczółkami, sprząta hulajnogi pozostawione w nieodpowiednich miejscach i parkuje je tam, gdzie należy.
Filozofia Hive to działać dla miasta, nie przeciwko miastu, dla społeczności, nie przeciwko społeczności. Mocno pracujemy nad tym, żeby cała nasza flota była pod naszą kontrolą dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Zespół logistyczny każdej nocy praktycznie wszystkie hulajnogi zbiera do naszej bazy celem serwisu i naładowania baterii. W zasadzie każdo, każda hulajnoga przechodzi przez nasze ręce codziennie.
Aby wypożyczyć e-hulajnogę marki Hive, wystarczy ściągnąć na telefon bezpłatną aplikację o tej samej nazwie, w kilka sekund zarejestrować się i podpiąć kartę płatniczą.
Hulajnogę możemy wypożyczyć na dwa sposoby. Albo klikamy na ikonkę na mapie, wybieramy odpowiednią hulajnogę i klikamy wynajmij, bądź też podchodzimy do hulajnogi i skanujemy jej kod Q R. Jest to po prostu pierwszy krok do kompletnego przebudowania systemu komunikacji w miastach, po to, żeby żyło nam się bezpieczniej, bardziej komfortowo, w czystym powietrzu i większej przestrzeni.